Cześć ciekawscy! Serial Euforia bez wątpienia można nazwać jednym z najpopularniejszych i najbardziej udanych programów ostatnich kilku lat. Szczególnie oczekiwany jest nowy sezon tej serii, który co ciekawe został zamówiony zaledwie miesiąc po rozpoczęciu pierwszego w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I tak drugi miał mieć swoją premierę w tym roku, ale jak wszyscy dobrze wiecie, dwa tysiące dwudziesty nie był idealny dla nikogo, nie mówiąc już o firmach i wytwórniach zajmujących się produkcją mediów, które musiały wstrzymać swoje liczne produkcje. Producenci Euforii postanowili więc zrobić coś dla swoich fanów, aby utrzymać ich pragnienie na więcej. Dlatego podarowali im dwa odcinki pomostowe, które łączą pierwszy i drugi sezon. Ale co wiemy o tych specjalnych epizodach? Dlaczego twórcy zdecydowali się je wypuścić? Czy podane są jakieś informacje o drugim sezonie? Zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się więcej, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie nacisnąć dzwonka i przycisku subskrypcji. Na początek uwaga, jeśli nie widzieliście pierwszego sezonu, to ostrzegamy. Spoilery przed nami. Mamy wiele ciekawych informacji, ale sami zadecydujcie, czy oglądać dalej. Jesteście z nami? To super. Zatem dziewiętnastego października Zendaya ogłosiła na swoim Instagramie, że nadchodzą dwie specjalne części serii, co jak można sobie wyobrazić bardzo podekscytowało wszystkich fanów tej produkcji. Kiedy zdobywczyni nagrody Emmy właśnie za tę rolę ogłosiła tę wiadomość, dołączyła do niej ujęcie, które jak większość podejrzewała pochodziło z jednego z tych odcinków. Przedstawiało ono oko Jules graną przez Hunter Schafer, w której odbija się Rue, portretowana przez Zendaję. Fani od razu zaczęli snuć swoje teorie, aż Harper Bazaar ogłosił, co planuje pokazać H B O. I tak przyznano, że fabuła dzieje się w czasie po rozstaniu Rue z Jules na stacji kolejowej i jej rzekomego powrotu do nałogu. Pierwszy odcinek specjalny przedstawia bohaterkę Zendai, gdy ta obchodzi Boże Narodzenie i jest zatytułowany Kłopoty nie trwają wiecznie. Gra w nim także Colman Domingo, wcielający się w rolę Aliego. Pierwszy odcinek specjalny miał swoją premierę czwartego grudnia i chociaż niewiele się w nim dzieje, bo skupia się przede wszystkim na rozmowie bohaterki z opiekunem, to wciąż prawda bywa brutalna, a treść produkcji ma wiele mocnych kwestii do zaoferowania. Obraz zebrał bardzo pozytywne recenzje i faktycznie zaostrzył apetyt widzów na więcej. Tak też premiera drugiego specjalnego odcinka zaplanowana jest na dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i najprawdopodobniej będzie to epizod poświęcony Jules. Pojawi się na H B O i H B O Max. Cóż, decyzja ta nie jest pierwszym takim postanowieniem Warner Media w celu zwiększenia liczby abonentów na niedawno uruchomionej platformie H B O Max, która w Polsce ma zastąpić H B O Go. Niedawno pięć ostatnich odcinków dramatu pod tytułem Industry pojawił się na platformie streamingowej na długo przed planowaną emisją w kanale telewizyjnym. A nawet więcej, zapowiedziano, że i Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery ukaże się na tej platformie w tym samym czasie, kiedy trafi do kin. Czy ktoś tu planuje zakupić abonament? Wracając jednak do tematu, okazuje się, że wierni fani serialu nie byli zaskoczeni publikacją odcinków specjalnych, ponieważ Zendaya wcześniej skomentowała pomysł ich robienia. Jeszcze na początku pandemii w wywiadzie dla InStyle powiedziała, cytujemy, jest pomysł na kilka odcinków pomostowych, które będzie można bezpiecznie nakręcić, ale niekoniecznie będą one częścią sezonu drugiego. Później w programie Jimmy Kimmel Live aktorka wróciła do tego pomysłu i powiedziała, że zrobienie tych odcinków jest prawdopodobne, ponieważ wymaga ograniczonej liczby ludzi i zapewnia pracę w bezpieczniejszym środowisku.
Dodała wtedy, że twórcy chcieli dać coś fanom, ponieważ ci tęsknią za serialem tak samo jak ludzie, którzy go tworzą i powinno im się dać coś, zanim będą mogli obejrzeć sezon drugi. I tak się stało. Nie zamierzamy wchodzić w szczegóły dotyczące pierwszego odcinka specjalnego, ale przed jego premierą aktorka Storm Reid, która gra młodszą siostrę Rue, Gia, zdradziła kilka informacji w rozmowie o serialu z Entertainment Weekly. Stwierdziła, że cała fabuła pozostaje do interpretacji widza. Reid przyznała, że ludzie pytają ją, czy jej ekranowa siostra żyje, czy nie, ale ona odpowiada zawsze tak samo, że to widz decyduje o tym, co się dzieje. Aktorka wyjawiła również, że odpowiedzi na wszelkie pytania, które mogą zadawać sobie fani, znajdą odpowiedzi w pierwszych kilku odcinkach sezonu drugiego. Powiedzmy więc więcej na jego temat. Podczas gdy w połowie marca na twitterowym koncie Euforii pojawiły się zdjęcia z pierwszego oficjalnego czytania scenariusza przez obsadę, później, jak dobrze wiecie, nic się nie wydarzyło z powodu COVID dziewiętnaście. Na razie prezes H B O Casey Bloys potwierdził, że kręcenie nowych odcinków rozpocznie się na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mając to na uwadze, można bezpiecznie założyć, że nie będziemy mieli szansy zobaczyć sezonu drugiego do lata lub najpóźniej do wczesnej jesieni przyszłego roku. Choć oficjalnie data premiery drugiego sezonu serialu Euforia pozostaje nieznana. Alexa Demie, która gra Maddie Perez, rozmawiała z magazynem Elle i ujawniła, że twórcy obsadzili kilka nowych postaci, ale zapewniła, że nie może powiedzieć więcej. Te uwagi pojawiły się chwilę po opublikowaniu rzekomej listy castingowej, która szukała czterech nowych twarzy do dołączenia do ekipy. Wciąż jednak musimy poczekać, aż otrzymamy nowe, konkretne informacje. A wy, ciekawscy, widzieliście już pierwszy odcinek specjalny serialu Euforia? Jakie są wasze przemyślenia na jego temat? Też nie możecie doczekać się drugiego sezonu? Dajcie znać w komentarzach poniżej i jak zwykle nie zapomnijcie polubić, udostępnić i zasubskrybować naszego kanału, bo publikujemy dla was codziennie. Zatem do usłyszenia wkrótce, cześć!